Co możemy powiedzieć odnośnie zadłużeń? Zaległości na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku są milion dwieście złotych. Zmniejszyła się ostatnio.
Milion dwieście tysięcy czy?
Milion, tak, milion dwieście tysięcy. Milion dwieście tysięcy.
Nie,
Dłużników mamy w tej chwili dwieście sześćdziesiąt na terenie miasta, miasta, a na terenie wsi jest sześćdziesiąt dziewięć.
Jak trzynasta masz herbatę? czternasta sześćdziesiąt?
W tej chwili jest wystosowane sto osiem pozwów o zapłatę. Jest to, no wiadomo, że to są wystosowane pozwy przez Urząd Miasta i Gminy, bo w tej chwili mówię, to prowadzi już w tej chwili miasto i gmina te, te rzeczy.
Miejska nie
Także my tylko obliczamy, a to znaczy wnosimy wnioski o zapłatę, to wszystko, a przygotowujemy, a dalsze sprawy prowadzi miasto i gmina. Znaczy tutaj pewnie radca prawny. P G M też zawiera ugody z dłużnikami, bo do czasu, jeżeli nie ma wyroku, ich wysyłamy pozwy do sądu, przychodzą do nas lokatorzy, żeby zawrzeć z nimi ugodę. W tej chwili mamy dwadzieścia dwie ugody, jest to na, na kwotę pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. No, zadłużenie rośnie, z każdą chwilą rośnie. Firma windykacyjna, która robi nam te y, ściąganie tych, tych długów, do dwa tysiące trzynastego roku ściągnęła sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset złotych. Dużo też wycofuje nam ze względu na brak ściągalności. Też mamy wyroki od komornika, która po prostu zwraca nam ze względu na brak ściągalności od dłużników.
Jest herbata.